Jesteśmy mile zaskoczeni, bo studenci się bardzo mocno zaangażowali w ten konkurs. Różnie jest to z różnymi zespołami. Tutaj szczególnie trzeba pochwalić zespoły, które są spoza Warszawy. One są bardzo konsekwentne od początku do końca, starają się jak najwięcej nauczyć, wykorzystać. I jest to, jest to dla nas zupełnie nowe, nowa grupa, ponieważ w zeszłym roku testowaliśmy tylko z trzema grupami studentów. Tutaj wszyscy są w jednej grupie i są to same grupy studenckie. Natomiast jak porównywałam wyniki z ubiegłego roku, z poprzednich lat, to te najlepsze zespoły, które są w tej edycji, mają powiedzmy na poziomie drugiego, trzeciego zespołu z poprzedniejszych, z poprzednich edycji. Czyli studenci, mimo że nie mają tej praktyki bankowej na co dzień w takiej ilości, gdzie mają normalnie bankowcy, radzą sobie w tych sytuacjach, gdzie trzeba zarządzać różnymi częściami banku, różnymi wartościami, różnymi wskaźnikami. Czasami robią błędy, ale też te decyzje próbne dają możliwość próbowania różnych sytuacji, sprawdzania, co lepiej, co gorzej. Może w większym nawet zakresie korzystają z porad mentora. Były zespoły, które były bardzo aktywne, zadawały dużo pytań i starały się jak najwięcej rzeczy sobie poukładać, wyjaśnić, budowali modele. Studenci są tutaj taką grupą, która jak się już na coś zdecyduje, tak, tak można sądzić, porównując wcześniejsze edycje, że bardzo tak odpowiedzialnie podchodzą do tego i jak, jak się zdecydowali, to walczą do końca. Nawet jeżeli tam były sytuacje, że jakoś składy zespołów się zmieniały, czasami były zespoły, które były z kilku uczy-, był zespół, który był z kilku uczelni i tam mieli kłopoty takie organizacyjne, to mimo wszystko gdzieś tam poukładali to, zaplanowali i czas dawał im możliwość rozwijania się w taki pozytywny sposób, jak zakłada gra.
Czyli z tego punktu widzenia eksperyment się powiódł, ale co w ogóle y, sprawiło, że zdecydowaliście się Państwo na ewaluację y, projektu i może nie tyle zmiany, ale rozszerzenie dotychczasowej formuły?
Chcieliśmy, żeby w tym, w tym naszym Banrisku, który już ma tyle lat i był głównie dla bankowców, zaistniały też osoby, które zaczynają czy planują start w bankowości. I stąd pomysł włączenia studentów. W ubiegłym roku nam się udało trzy takie zespoły pozyskać dzięki wsparciu Narodowego Banku Polskiego, a tegoroczna Liga Akademicka jest tylko dla studentów i właśnie dzięki, dzięki dofinansowaniu Narodowego Banku Polskiego wszystkie szesnaście zespołów z różnych uczelni z całego kraju mogło się zgłosić. Także konkurują między sobą różne ośrodki akademickie, są bardziej aktywne, na przykład Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu ma w tym roku trzy zespoły. Jest Uniwersytet Warszawski, który ma jeden zespół cały, drugi mieszany, jest S G H, ale są też, jest Uczelnia Ekonomiczna z Krakowa, z, ze Szczecina, z Białegostoku, z Łodzi. Także i są prywatne uczelnie warszawskie ekonomiczne, takie jak Alma Mer czy, Ble, czy Vistula. Także ta gama zespołów jest bardzo szeroka i się cieszymy, że dzięki właśnie tym środkom mogliśmy dotrzeć do, do różnych grup studentów.